Do waszej pozycji zbliża się gaz. Przejdź do bezpiecznej strefy.
Pociąg! Pociąg. Potem wysiądziemy w airporcie najwyżej. Koleś będzie lądował z tyłu.
Oznaczam cel. Ruszam tutaj.
Jeden tylko, reszta nie doleciała chyba.
Oznaczam cel.
Dobra, zrezygnowali, zrezygnowali. Jest.
Możesz atakować wszystkie cele.
Co ty się tu czaisz, kurwa, przy tej skrzynce? Bierzesz i otwierasz, kurwa. A ten się czai. No bo chłopie, musisz być sprytny. Możemy tu wysiąść, jak chcesz. Tu nikt nie doleciał. Kurwa, co to? No, lagi, lagi, no. Uuu, to będą dobre bronie. No, cały czas mówimy. Wysiadamy tu po cel.
Cele zlecenia zidentyfikowane. Wyeliminować je.
No, ile ja mam? 100, 100, 100 pingu.
Cel główny osiągnięty. Cele wyeliminowane.
Co, on się poddał, kurwa? Czy się strzelali? Idziemy po następny cel, co? Jest tam koleś, widzę go. Czekaj, oznaczam.
Ruszam tutaj. Zignorujcie to.
Podjeżdżamy mu tyły. A widział cię.
Wrogi BSP w sektorze.
No, ten snajper nas tu, kurwa, będzie...
Spociłam się od tego!
Wróg wysłał drona z bombą.
Kto wysłał drona z bombą? Oni? Czy wy?
Już chyba po. Tu jest, tu jest.
Mamy ruch.
Nadciąga sojuszniczy nalot.
Tam było dwóch.
Się przemieszcza. Cele oznaczone na mapie taktycznej.
Strzelają do mnie!
Kurwa, z tymi lagami to daj spokój, kurwa.
Będziesz żyć.
Sojusznik trafił do gułagu. Jeśli tam przetrwa, to wróci do walki.
Nad nami BSP wroga.
Mina kasetowa podłożona.
Powalony?
Snajper padł.
Ktoś z drużyny jest poza bezpieczną strefą.
Jestem pod ostrzałem!
Wróg nie zostawił tu nic wartościowego.
Będziesz żyć.
Będą żałować, że mnie nie do...
Nad nami biegają, no. Czekaj, kurwa, się przeładować muszę.
Dobra, gdzie jest sklep? Ja go pójdę wykupić.
Przenośny radar aktywowany.
Nie ma nikogo. Maku, oznacz tego. Czy ty jeszcze masz gułag?
Wrogi BSP aktywny.
Dobra, już ma po gułagu.
Sojusznik przegrał.
Dobra, kasę będę miał chyba.
Właśnie wraca do bazy.
No, na 50 się zrobiło. Ludzie powychodzili. Jakaś mina tu jest, nie? Czekaj, ile ja mam kasy? 3600. Teraz mam 4. Dobra, idziemy na sklep, chodźcie. No, popatrz na mapę, kurwa. Na 26. Na 71. Już jest lepiej. 50 spadło. To czemu? Jak wszystkim spadło na 50. Wykupić. No to wiesz, no wykupimy cię. No. Będziesz widział, bo nie tu jeszcze to.
Mam tu trochę kasy. Ruszam tutaj.
Trochę się kurwa wysilisz, nie pierdol. No nie wiem, możesz tu polutować coś. Ja tutaj, chodź koło sklepu, ja tutaj zostawiłem fajny ten. A to Feneka ktoś wyrzucił?
Oznaczam PM.
To ja go biorę, kurwa. Tu RPK tu masz.
RKM oznaczony.
Amo kupcie może te. Trzymaj. Kasę mu dajcie, żeby on sobie kupił. I masz kamizelkę jeszcze, Maku. Masz kasę i kamizelkę.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Bierzemy ten safe, pany. Potem to zlecenie. Ślizgi są, tylko nie ma cancelu.
Namierzyliśmy cenne wyposażenie we wrogich kontenerach. Wejść i zabezpieczyć sprzęt.
Oznaczam samoreanimację.
No to bierz. Czy nie masz? No to weź do plecaka, kurwa, i potem komuś dasz.
Torba na pancerz, tutaj!
Tu masz ammo, tu, ale lepiej strzelby nie bierz, kurwa.
Naboje do strzelby tutaj.
Kurde, tak daleko wyrzuciło te. No. No to chodźcie w tamtym kierunku, ale razem, razem, bo to potem... Ostatni zrobimy ten na tej samej górze, dobra? I tam się spotykamy i
Zbliża się gaz. Tropi was oddział wroga. Unikajcie i przetrwajcie.
już, on już ma te dwa zagrożenia, nie?
Ruszam tam!
No to chodźcie w stronę ten i od góry. I tutaj się spotykamy na tym zleceniu.
Oznaczam kontrakt.
I będziemy ich mieli jak na patyku, nie?
Waszej drużynie udało się dotrzeć do bezpiecznej strefy.
O, cholera!
Jeden sejf z głowy, jeszcze dwa. Został jeden sejf.
Dawajcie tu do góry, tu są linki, żeby wjechać. Ja wjeżdżam do góry, jak coś będę was osłaniał z góry.
Wróg, widzę go!
Dobra, idę na samą górę. Mam tu linkę, bo tu mogą być kolesie, pany. To też chodźcie za mną. Tu ktoś strzela, pany. Snajper wali gdzieś na dół.
Ja nie będę tego sejfu robił na razie, muszę zlokalizować tego snajpera. Biega, biega ktoś, biega ktoś, biega ktoś, uwaga.
Kładę ładunek.
Wrogi dron z bombą w sektorze.
Dron z bombą leci.
Udało się zabezpieczyć całą zawartość. Koniec.
Rozwaliłem drona z bombą, pany, oni tu są, wiedzą, że jesteśmy. Stąd leciał ten dron.
Mamy ruch.
Z tamtej strony leciał dron. Chodź, jesteśmy na najwyższym poziomie teraz.
Mina tłumiąca rozstawiona.
Minę ktoś rozjebał, czy co to jest?
Snajper skasowany.
Dobrze, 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 dobrze.
Ruszam tutaj.
Tam na niebieskim koleś bieg. Tu są, tu są.
Oznaczam cel.
Dwóch.
Ruszam tutaj. Oznaczam cel.
To jest na sklepie są.
Zrozumiano.
Auto jedzie z tyłu. Przykład.
Ruszam tutaj.
Dobra, ogólnie tu trzeba zostać, nie wiem. No i tyle, no.
Wrogi snajper.
Wezmę to.
Przemieszczam się tam.
Tak.
Co?
Mamy ruch.
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Helikopter transportowy zniszczony.
Idę tutaj.
No bo będziemy obijać tych, co pójdą ze strefy, nie?
Zgubiliście wrogich tropicieli. Tak trzymać.
Wrogi snajper oznaczony!
Zrzut uzbrojenia zaraz będzie.
Ktoś już splądrował to miejsce.
Tak, chętnie to wezmę.
No, ta helka będzie leciała zaraz.
Zrozumiano.
W naszym kierunku na pewno.
Zbliża się chmura gazu.
Ale to jest ta duża, wiesz?
Rusza! Ruch!
Ruszam tutaj.
Pójdzie tu parę osób, na pewno tymi. O właśnie, ja też nie...
Wasza drużyna weszła do bezpiecznej strefy.
O kurwa. No właśnie. Amo do szturmu. Dobre, kurwa. Dobre pytanie, gdzie je znaleźć, kurwa.
Przemieszczam się tam.
Auto podjeżdża. Ci tym kładem wyjebali.
Wrogi snajper, tutaj!
Ruszam tutaj.
Nie ma właśnie nic. Też by się przydała. A sklep jest u nich.
Idę tutaj.
Ostatni mamy wrogiego snajpera. Wrogowie w sektorze. Oznaczam wroga.
Ale to jest za daleko, szkoda mi ammo na takie strzelanie, wiesz?
Widzę jednego.
Ja jestem za drzewami.
Ruch tutaj.
Ale tu będzie robanka zaraz na tym polu, a ja kurwa 45 ammo i 26 w kieszeni. Ale... Idzie, idzie tu, idzie tu!
Oznaczam cel.
Widzę łupy.
Ruch, widzę go.
Przemieszczam się tam.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Wróg oznaczony. Wróg w sektorze. Ruszam tam. Ruszam! Wróg w ruchu.
Nadlatuje chmura gazu.
Ja muszę iść na sklep po hopie ammo, bo my tu nie udupimy. Chodźcie, osłaniajcie.
Uwaga, część drużyny jest poza bezpieczną strefą.
Mam.
Ruszam tam!
Dawaj do rynku.
Ruszam!
Chodźcie do góry, rzucę ammo.
Oznaczam wroga.
Na pewno cię ten laserem nie zauważy. Jeszcze nie, rzucam.
Rzucam amunicję, tutaj! Ruszam tutaj.
Że oni muszą tu gdzieś kurwa wyjść zaraz. Tu za skały muszą wyjść.
Ruszam tutaj.
Gułag zajęty. Obszar czysty.
Jestem pod ostrzałem!
Skrzynie z zaopatrzeniem uzupełnione.
Osłaniajcie, ja podchodzę.
Radzę korzystać.
Jest snajpa, uwaga tu.
Ruszam tutaj.
Gdzie on kurwa padnął, ten koleś? Ale... Ma te...
Mamy ruch.
Tracicie teren. Uwaga, macie towarzyszy poza bezpieczną strefą.
Aku, chodź do chłopaków.
Jestem pod ostrzałem!
Są kolesie gdzieś tu, kurwa, mnie chcą zbić.
Mamy ruch.
Kurwy mnie szukają, nie? Nalot BSP. Wszystko w sumie. Ale ja bym nie szedł teraz. Szkoda, szkoda, żebyś ginął.
Mamy tu trochę łupów.
No, nie mogą być wcelowani w ten, kurwa. Tu można wejść na tą wieżę, no.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Tylko ona nie ma żadnej zabezpieczenia, wiesz? Jest na drugiej, a na tej pierwszej.
Oznaczam cel. Do mnie!
Powaliłem jednego. Dobra, ale już mi się odechciało, kurwa. Pierdolę, schodzę stąd.
Ruszam tam!
To by była ta blacha, wiesz? Osłona.
Zbliża się gaz.
Widzę jednego.
Nalot by się im tam przydał jebnąć. Jesteście na tym sklepie?
W okolicy macie jeszcze 24 wrogów.
Odwołuję.
Zabijcie ich.
Nie mogę kupić. Nie. Drona z boną kupiłem, wiesz?
Mamy ruch.
I czeka, bo mnie obija. Kurwa mać, bo wiedziałem z tym sklepem, kurwa. Aj.
Chuj do dupy, kurwa.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona.
Jest! Nad tobą, Maku, powinien być koleś.
Nie poddam się.
Ruszam tutaj.
Nie dam się.
Wyjdziesz z tego.
Nie wiem, jak masz kasę, nie masz kasy.
Nic mi nie jest.
No to ja mam tą kasę, kurwa. I tam dron z bombą leży.
Nadlatuje chmura gazu.
Nie, nie, na hamę nie kupię. No ale kurwa. No ale co kurwa.
Ruszam tutaj.
Ruch tutaj.
Mamy ruch.
Kurwa, żadnej broni nie mam.
Kontakt!
Kurwa, koleś tu jest.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Dostałem błyska.
Zbliża się do was chmura gazu. Udajcie się do bezpiecznej strefy.
Daj kasę, daj kasę.
Wrogi dron z bombą aktywny.
Chodź pod sklep, daj kasę. Dron z bombą, zajebiście.
Zostało tylko 10. Możecie wygrać.
Strzelają do mnie! Proszę o przelot zwiadowczy.
Dawaj kasę, dawaj kasę, dawaj kasę.
Nad obszarem działań. Zwiad aktywny.
Dobra. Ja bym go wykupił.
Zbliża się chmura gazu. Do nowej bezpiecznej strefy. Zbliża się chmura gazu. Zalecam dotarcie do bezpiecznej strefy. Sporo drogi przed wami.
Kurwa dwóch, ja pierdolę.
Jesteście w pierwszej piątce. Teraz musicie już tylko wygrać.
Wszyscy z tymi fenekami, trzeba kurwa fenekiem latać. A co to za Co ci niki dają?
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Może nie padniesz. Masz kurwa 4.
Tracicie teren.
Kurwa, trochę brakło.
Zostało tylko 5. Następnym razem zwyciężymy.
Drugie miejsce. Widzisz, Maku, a ty chciałeś wychodzić, a tu prawie wygrana, kurwa. Ja by Chris nie kusił, kurwa, z tym jebanym sklepem. Kurwa. O, kurwa, no to jestem na sklepie, nie musicie tu przychodzić, ale fajnie, abyście przyszli. I chuj, i już masz dupę, kurwa, no nie, wszyscy słyszeli. Kurwa, Bóg. Ja też. Oh my godness! A czemu ja nie mówię? Czemu nie mówicie startuj, kurwa, chuju głupi? Ciebie się co chwilę mówię ci. I znowu tylko jeden, no i pojebało ich chyba.